Dotykałem mężczyzn w romantyczny sposób. Jestem tylko wielkim flirciarzem.
Taką linię obrony przyjął Spacey przed sądem w Londynie, twierdząc, że nigdy nie chodziło o napaść seksualną, ale o flirt, który ostatecznie nie przerodził się w nic więcej, gdy druga strona dała aktorowi do zrozumienia, że sobie tego nie życzy. Kevin na rozprawach nie zaprzeczał, że dotykał pozywających go mężczyzn w intymny sposób, ale jednocześnie zaznaczał, że nigdy nie miał złych zamiarów. Innego zdania byli jednak oskarżyciele.
Siedziałem w ciszy i cały drżałem, bałem się.
Relacjonował jeden z nich. Spacey miał posadzić mężczyznę na biurku i silnie przyprzeć do jego ciała, a po napotkanym oporze miał wyjść z pomieszczenia wściekły, trzaskając drzwiami. Inny skarżący miał poznać Kevina w barze. Jego zdaniem Spacey wielokrotnie dotykał jego nogi, próbował pocałować w szyję, aż w końcu złapał mężczyznę za krocze. Jeszcze kolejny oskarżyciel zeznawał, że wraz z Kevinem wypili drinka w pubie, po czym udali się do mieszkania aktora. Kiedy powód się przebudził, Spacey miał dopuszczać się na nim aktu seksualnego.